Dzień dobry, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Buzzgram i zapraszam na zestawienie listopadowych premier gier na konsole, które przykuły moją uwagę. Do końca roku nie zobaczymy już żadnych interesujących tytułów triple A, bo Modern Warfare trzy ominę, ale za to czeka nas sporo indyków. Jedziemy! Już pierwszego listopada, czyli najprawdopodobniej przed tym, jak oglądacie to zestawienie na P C i PlayStation pięć, wcielimy się w rolę pokojówki pracującej w hotelu lat pięćdziesiątych w grze This Bed We Made. Myszkując, znaczy sprzątając w pokojach, będziemy odkrywać sekrety hotelowych gości w historii o miłości, złamanych sercach i morderstwie.
Over a year. Husband?
I'm sorry?
Are you married?
No, not yet. I live with my mother. She's sick, so I have to take care of her.
No father.
No. It's always just been me and my mom.
All right, Miss Roy. I need you to tell me everything that happened, starting with this morning.
O C P zapowiedziało, że drugiego listopada na symulowane na P C, PlayStation pięć i Xboxach X i S ulice wyruszy nowa jednostka o kodowej nazwie RoboCop, by zaprowadzić porządek wśród degeneratów i wywrotowców, którzy urządzili sobie plac zabaw z ulic niegdyś wielkiego miasta Detroit. RoboCop Rogue City wygląda bardzo ciekawie, choć nieco powolnie, ale słyszałem o nim bardzo dobre opinie od osób, które miały przyjemność zagrać przedpremierowo. I chociaż nie wezmę go od razu, to bardzo chętnie.
I'd buy that for a dollar.
My name is Doctor Olivia Blanche. I'm a police psychologist. I specialize in dealing with police officers suffering from emotional trauma.
What's hiding in that metal head of yours?
I think we can both agree that you are no ordinary police officer.
Reinforcements have arrived.
Those trigger-happy maniacs have a ton of hostages.
Drop it, scum.
Anyone expecting a silver freak? Contact!
Lewis, you're here.
We need to get these elevators back online.
It's RoboCop!
It's that service box, isn't it?
I am detecting a short circuit.
Wakey, wakey!
I'm looking at the map of this place and it's huge.
O C P tracking device torn out. I am going to follow the blood trail.
However, one aspect of your composition that has been severely neglected is your human side, your brain.
We must smash that thing.
I've heard people refer to you by different names.
You okay there, Murphy?
Fire at will.
I'm curious to hear which one you prefer.
My name is...
A dla tych wszystkich, którzy zamiast strzelać wolą trochę pogłówkować, na P C-ty, PlayStation pięć i nowych Xboxach drugiego listopada pojawi się druga część The Talos Principle, gdzie w świecie pełnym robotów, ale już nie ludzi, przyjdzie nam wcielić się w jednego z mechanicznych mieszkańców, który rozwiązując zagadki będzie szukał odpowiedzi na ważne egzystencjalne pytania. Pierwszej części jeszcze nie skończyłem, bo powiem szczerze, okazała się trochę za trudna, ale dam jej jeszcze szansę i wtedy po The Talos Principle dwa na pewno sięgnę.
But perhaps there's more to it than that. What are we being tested for? Our worth? Curiosity? Our persistence? I keep thinking, why puzzles? Is it just their symbolic value? Because the thing about puzzles is that they can be solved.
Ominę premierę Quantum Error, bo strzelanka mnie jakoś nie ujęła, chociaż sceneria niczego sobie, i przejdę do polskiego tytułu, który powstał na podstawie tekstu Stanisława Lema, The Invincible, czyli Niezwyciężony. Już szóstego listopada na P C, PlayStation pięć i nowe Xboxy Jasna obudzi się na obcej planecie i w poszukiwaniu zaginionej załogi będzie przy okazji odkrywać mroczne sekrety tych wrogich ziem. Przyznaję się bez bicia, że nigdy nie czytałem Lema, ale kto wie, może zagranie w The Invincible zmotywuje mnie do sięgnięcia po jego opowiadania.
Believe in the success of every interplanetary mission. They say per aspera ad astra, through hardship to the stars. And I add, because between the stars is our place.
Enough of this nonsense. I don't want to fight anymore. I don't want to fight anymore.
All right, Yasna. Have it your way. You did everything you could. But even that wasn't enough.
Zupełnie niespodziewanie i z zaskoczenia Forever Entertainment zapowiedziało wydanie polskiego odwróconego City Buildera Flooded na Switcha już dziewiątego listopada. Ciekawa to produkcja, o której nie wiem za dużo, prócz wiadomości z oficjalnego presskitu, czyli że musimy zoptymalizować produkcję w mieście, a następnie uciec w bezpieczne miejsce, zanim wszystko pochłonie woda. Zapowiada się bardzo interesująco i myślę, że Switch to bardzo dobra konsola do tego typu produkcji. Mam nadzieję także, że gra zostanie przyzwoicie zoptymalizowana. Po trzydziestu jeden latach od premiery części pierwszej pojawi się Flashback dwa, ale go ominę, bo po pierwsze byłem raczej fanem Another World, a po drugie trailer jakoś mnie nie zachęcił. Ale za to w ten sam dzień, czyli szesnastego listopada, pojawi się w końcu fabularny dodatek do bardzo fajnego indyka o łowieniu ryb w klimacie Lovecraftowych mitów Dredge o podtytule The Pale Reach, w którym do dyspozycji dostaniemy nowy lodowy region, do którego będzie można popłynąć w każdym etapie rozgrywki. Będą też nowe ryby, nowy sprzęt i historia zaginionej ekspedycji, która wyruszyła na te niebezpieczne, mroźne tereny przed nami. Dla wszystkich tych, którym było mało pływania po zdradliwych wodach, jest to dodatek obowiązkowy. I ja też go zakupię, przy okazji sprawdzając wszystkie darmowe dodatki, jakie twórcy przygotowali od premiery podstawowej wersji gry. A dla tych, którzy dopiero co zabierają się do zagrania w ten wyjątkowo wciągający tytuł, to premiera dodatku będzie świetnym momentem, by się do niego zabrać. Serdecznie polecam.
Także szesnastego listopada na konsolę trafi w końcu trzecia odsłona Jagged Alliance. Część druga jest klasykiem, w który zagrywało się wielu z nas i wszyscy fani tytułu musieli czekać bardzo długo, aż pojawi się godny następca. I podobno część trzecia nim jest. Kompletujemy drużynę najemników i wyruszamy, by zaprowadzić porządek w kolejnym wyimaginowanym kraju, przełączając się pomiędzy eksploracją w czasie rzeczywistym i turową walką. Recenzje na Steam są w większości bardzo pozytywne i mam nadzieję, że konsolowa wersja utrzyma poziom wersji pecetowej. Jako że mam sporo innych tytułów w kolejce do ogrania, to po Jagged Alliance trzy nie sięgnę na premierę, ale bardzo chętnie sprawdzę go w najbliższym czasie.
How may we be of service?
I am Emma LaFontaine. I want my father back.
Understandable, Miz LaFontaine.
How would this work, exactly?
First step is to hire a team. Then, they get to work.
A dzień później pojawi się jeden z niewielu ekskluzywnych tytułów na Switcha, którym jestem zainteresowany. Będzie to remaster gry jeszcze z czasów N E S-a. Super Mario R P G Legend of the Seven Stars. Wąsaty hydraulik wraz z przyjaciółmi będzie musiał stawić czoła gangowi Smithy, odzyskać, tak jest, siedem gwiazdek i odbudować Gwiezdną Drogę. Będzie tu rzut izometryczny, klasyczna R P G-owa walka turowa, ale z twistem i generalnie trochę inna zabawa niż w większości przygód Mario. No, mnie ten zmieniony format zachęca bardziej niż tylko zręcznościowe skakanki, więc bardzo chętnie sięgnę po tę odświeżoną wersję.
Okej, na sam koniec tylko wspomnę, że dwudziestego dziewiątego listopada na Switchu pojawi się port kolejnej części kultowego R P G, czyli Gothic dwa, w edycji kompletnej, czyli wraz z dodatkiem Noc Kruka. W ten sam dzień na pecety, playaki, Xboxy i Switcha premierę będzie miała także gra detektywistyczna osadzona w świecie przyszłości, Forest Grove. Zaginęła nastoletnia dziedziczka miliardowej fortuny, a my, jeżeli dobrze rozumiem, wchodzimy w symulację miejsca zdarzenia, by odkryć prawdę. Wygląda to naprawdę ciekawie, a że jestem fanem takich gier przygodowo-logiczno-dedukcyjnych, to bardzo chętnie rzucę na nią okiem.
Data back for reconstruction in the nanodeck.
They were in there for about an hour. We couldn't get too close. We might have been seen.
As long as she's mentally fit. You know Max was always very careful about agreements and contracts.
Kids will be kids. And she's been through a lot.
I know, but she's your stepmother. You have to listen to her. Give her a chance. I know she means well.
I knew it! They're going to put me away!
I want you to leave her alone. It's not your place. Zoe's been through enough already.
It's so sad here. I don't know if I can take it anymore.
She needs me.
Dobra, to jeszcze jeden dość dziwny tytuł, który nie ma konkretnej daty premiery, ale ma się pojawić w listopadzie właśnie, ale nie będzie on dostępny na konsolę, a na pecety oraz urządzenia mobilne z systemami iOS oraz Android. Refind Self: The Personality Test Game to gra przygodowo-eksploracyjna, która ma analizować nasze wybory, aby określić typ naszej osobowości. Nie będzie tu dobrej lub złej ścieżki, nie możemy zginąć i nie ma czegoś takiego jak ekran z napisem Game Over, ale kiedy analiza zakończy się w stu procentach, będzie to oznaczać, że wygraliśmy. Będziemy także mogli porównać wyniki z wynikami innych graczy.
Czy oznacza to, że jest to gra jednorazowego przejścia? Podobno nie, bo twórcy zachęcają do kilkukrotnego podejścia, by poznać całą historię androida i jego miejsca w świecie stworzonym przez doktora, ale myślę, że tylko pierwszy wynik analizy osobowości może być w jakiś sposób miarodajny i uczciwy. I to by było na tyle w listopadzie. Kilka mniejszych tytułów, które myślę pozwolą odpocząć nam i naszym portfelom po bardzo intensywnym październiku. Jeżeli w tym zestawieniu brakuje jakiegoś tytułu, który przykuł Waszą uwagę w listopadzie, to piszcie śmiało w komentarzach. Napiszcie też, który z tych tu przeze mnie wymienionych przypadł Wam do gustu i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli podobał Wam się ten materiał. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć, cześć.